Węgierski street food, czyli langosze, które uzależniają już po pierwszym kęsie. Do trzydziestu gramów drożdży dodaję trzysta pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, jedną łyżeczkę cukru oraz dwie łyżki mąki pszennej. Całość dokładnie mieszam i odstawiam na piętnaście minut. Po tym czasie do misy dodaję czterysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto mililitrów oleju, jedną łyżeczkę soli oraz wyrośnięte drożdże. Ciasto wyrabiamy kilka minut. Następnie należy przykryć je ściereczką i odstawić na około pięćdziesiąt minut do wyrośnięcia. Ciasto podwoiło swoją objętość, więc wykładam je na blat podsypany mąką, przerabiam jeszcze około jedną minutę i dzielę na sześć równych części. Z każdego kawałka formuję kulę, przykrywam ściereczką i odstawiam jeszcze na piętnaście minut. Po tym czasie każdy kawałek lekko spłaszczam i rozciągam w powietrzu na wielkość patelni. Wykładam na dobrze rozgrzany olej i smażę po kilka minut z każdej strony na złoto-brązowy kolor. Podczas smażenia one jeszcze rosną, więc delikatnie je przytrzymuję. Na langosze wykładam śmietanę osiemnastoprocentową połączoną z dwoma ząbkami czosnku przeciśniętymi przez praskę. Wierzch posypuję ulubionym serem żółtym. I pyszne langosze mamy już gotowe. Smacznego!